Jest to jeden z najładniejszych, o ile nie najładniejszy, bluszcz polecany do uprawy w polskich ogrodach. Jest to bluszcz kolchicki Dentata Variegata i jak sama nazwa wskazuje, bluszcz ten charakteryzuje się tym, że posiada liście, które są dwubarwne. W tym przypadku są one koloru kremowo-zielonego. Liście te osiągają bardzo duże rozmiary. Niektóre z nich są nawet większe niż dłoń dorosłego mężczyzny. Dlatego też są bardzo widoczne, rzucają się po prostu w oczy. Wybarwienie liści jest szczególnie widoczne w miesiącach od września, października aż do maja. Natomiast w, w kolejnych miesiącach, gdzieś tak od czerwca do sierpnia, września, ta intensywność tego wybarwienia jest troszkę mniejsza i wtedy bardziej dominuje kolor zielony, aczkolwiek bluszcz ten na pewno nie traci, nie traci na atrakcyjności. Jedynym minusem, jeśli chodzi o tę odmianę, jest jego względnie niska mrozoodporność. Szacuje się, że wytrzymuje mróz około minus siedemnastu, minus osiemnastu stopni. Dlatego też w chłodniejszych rejonach naszego kraju należy taką roślinę zabezpieczać poniżej tej temperatury, gdyż um, długotrwały mróz właśnie w takich granicach, niskich granicach temperaturowych, spowoduje to, że po prostu te liście nam przemarzną. Oczywiście bluszcz, o ile jest śnieg, bardzo szybko później nadrobi te, te, te straty wiosną, chociaż jeśli chodzi o tę odmianę, to należy ona do jednej z najwolniej rosnących odmian bluszczu, które, który możemy uprawiać w naszych ogrodach. Jeśli mamy ciepłą jesień, to wtedy bluszcz zakwita takimi oto kwiatami i zawiązuje owoce. Zresztą podobnie jak u innych bluszczy, warto przyjrzeć się chociażby temu naszemu bluszczowi pospolitemu, który ma zupełnie zielone liście i zauważymy, że te owoce są dosyć podobne do tego bluszczu, chociaż te są mniejsze. U odmiany Dentata Variegata są mniejsze. Sadząc bluszcz kolchicki odmiany Dentata Variegata, należy zapewnić mu miejsce przede wszystkim mm, półcieniste. Bluszcz ten w naszych warunkach klimatycznych, posadzony w słońcu, niestety straci na atrakcyjności. Liście będą po prostu wypalane, czy to przez letnie ostre słońce, czy to przez ostre zimowe słońce.
Ziemia pod uprawę tej rośliny musi być piaszczysto-gliniasta i mocno przepuszczalna. Roślina oczywiście lubi też nawożenie. Jeśli będziemy nawozić taką roślinę, to wiadomo, ona będzie nam szybciej wtedy przyrastać, bo tak jak zaznaczyłem, jest to bluszcz, który rośnie dosyć wolno. Jak pewno zauważyliście, bluszcz ten u mnie rośnie dosyć nisko, jako taka, jako taka niska roślina. Jest posadzony na dużym kamieniu, dlatego że no, akurat chciałem osiągnąć taki efekt. Nie chciałem za bardzo, żeby się gdzieś owijał wokół gałęzi czy też po drzewie.